Cześć, dzień dobry, witam Was w tą piękną, słoneczną sobotę. Dzisiaj bardzo króciutko, ale pokażę Wam, opowiem Wam, czy można posadzić, czy można hodować grzyby u siebie na podwórku. I pomoże mi w tym podwórko rodziców Domi. I tak, tato Domi w zeszłym roku po udanym grzybobraniu, po oczyszczeniu grzybów, oczywiście tam były skrawki tych oczyszczonych grzybów, było trochę tych robaczywych grzybów. Posiekał te grzyby i rzucił tutaj pod płotem, pod drzewem. Jak widzicie, tutaj jest choineczka jakaś. No i pokażę Wam, co znaleźli rodzice Domi w tym roku pod płotem, bo jest to bardzo ciekawe. Co prawda nie zebrali tych grzybów w odpowiednim momencie, ale są ogromne i myślę, że będą tutaj rosnąć w kolejnych latach. Być może jeszcze w tym roku coś wyrośnie. Dobra, ale idę Wam pokazać. Zobaczcie, jakie kolosy tutaj. Tutaj kolejne jest. O. Dalej tutaj. Zobaczcie, ile tego tutaj jest. Cuda po prostu. I powiem Wam, że w tym roku robimy identyczny patent z grzybami u siebie i u moich rodziców. Właściwie u swoich rodziców właśnie przed chwilą oczyściliśmy grzyby i za garażem rzuciliśmy. Co prawda pewnie tam może być trochę gorzej z tą mikoryzą, z drzewem, które żyje w symbiozie z tymi grzybami. No ale zobaczymy. A u siebie na działce też, za działką właściwie, bo tam mamy taki lasek, spróbujemy to samo zrobić. Właściwie w zeszłym roku też już wrzuciliśmy tam trochę podgrzybków. No i musimy pojechać, sprawdzić. Może coś tam wyrosło? Zobaczymy. No i tyle. Pewnie na dzisiaj już skończę. Udanego grzybouprawiania.